NASA to organizacja, która od lat zajmuje się badaniem kosmosu. Są odpowiedzialni za wiele misji w przestrzeń kosmiczną, np. na Księżyc. Niektórzy uważają, że NASA ma liczne tajemnice i że badając kosmos mogli natknąć się na ogrom niesamowitych rzeczy, nawet istoty pozaziemskie. Czy tak faktycznie było? To oczywiście tylko teorie, w które jedni wierzą, a inni nie. Warto jednak dodać, że są liczni astronauci NASA, którzy twierdzą, że gdy byli na misjach w kosmosie, na własne oczy widzieli tajemnicze statki. Jeden z astronautów nawet między słowami wyznał, że to obcy są odpowiedzialni za powstanie życia na Ziemi. Ale to nie wszystko, bo w sierpniu 2017 roku miało miejsce wydarzenie dość dziwne, wręcz nawet niesamowite. Nagle w jednym z ujęć widać coś, co przypomina jakąś bardzo dziwną istotę. Pojawiły się nawet spekulacje, że w satelicie NASA zamknięte jest jakieś pozaziemskie stworzenie. Co ciekawe, chwilę po tym ujęciu NASA nagle przerwało transmisję. Zobaczcie to tajemnicze nagranie. Horror o Kubusiu Puchatku. Czy warto obejrzeć? Link do filmu w opisie.